Najpierw było badanie możliwości odwołania Powella. Później było obniż stopy Jerome i przestań się bawić w politykę. A teraz mamy kontynuację nawoływania do luźniejszej polityki monetarnej i określanie szefa Rezerwy Federalnej panem spóźnionym czy wielkim frajerem przez prezydenta Stanów Zjednoczonych. Inwestorzy widzą, że to nie przelewki i Trump ma ewidentnie apetyt wejść w buty Erdoğana, który z tylnego siedzenia próbował sterować polityką monetarną Turcji. Jaką inflacją się to skończyło, wszyscy chyba wiemy. Takimi inwektywami nie buduje się dobrego gruntu pod współpracę, ale osiąga dokładnie odwrotny efekt. Im większe napięcia między Powellem a Trumpem, tym bardziej rola bezpiecznej przystani przechodzi z dolara i amerykańskiego długu w stronę złota, co widzieliśmy w ostatnim czasie. Coraz więcej wskazuje na to, że ostatnie decyzje republikańskiej administracji to nie szachy 5D, tylko chaos. Bowiem zamiast twardego resetu na początku kadencji, już widać wycofywanie się przy pierwszych, poważniejszych przecenach na rynku, a więc jak mawiają Amerykanie, kick the can down the road. Jakie są trzy najbardziej prawdopodobne scenariusze starcia na linii prezydent Stanów Zjednoczonych, a odpowiedzialny za niezależną jeszcze politykę monetarną prezes Fed? Powell ulega, tnie stopy w sposób zgodny z życzeniami Trumpa i uderza w ten sposób w dolara. Powell nie ulega, ale zostaje znaleziony prawny sposób na jego odwołanie, a stery Fedu przejmuje ktoś wykonujący polecenia z tylnego siedzenia, finalnie uderzając w siłę nabywczą dolara. I wreszcie Powell nie ulega, nie można go odwołać i czekamy rok w niepewności, której przy okazji nie znoszą inwestorzy, a finalnie w 2026 roku fotel szefa Fedu obejmuje ktoś posłuszny ze scenariusza drugiego, a więc kończy się to uderzeniem w siłę nabywczą dolara. Gdy skorygujemy indeks dolara o inflację, odwrócimy skalę i nałożymy na niego wykres złota, to okaże się, że w długim terminie złoto zabezpiecza przed utratą siły nabywczej dolara, ale także każdej waluty, w której jest wyrażane. A teraz najlepsze. Na rynku jest aktywo, które w takim otoczeniu, a więc utraty siły nabywczej dolara i ponownie rozpędzającej się inflacji w sytuacji skutecznego usunięcia Powella, może skorzystać znacznie bardziej niż złoto. I do tego aktywa dojdziemy za kilka minut. Napięcia między prezydentem Stanów Zjednoczonych a szefem Rezerwy Federalnej, a więc między Donaldem Trumpem a Jerome Powellem, znane są nie od dzisiaj. Nie jest to jednak ewenement, ale często spotykana sytuacja. Rząd chciałby wydawać jak najwięcej i zadłużać się po możliwie jak najniższym koszcie, ale konsekwencją tego będą napięcia inflacyjne, a więc psucie pieniądza. Czy precyzyjniej mówiąc, spadek siły nabywczej waluty. Z kolei po stronie władz monetarnych stoi zadanie dbania o wartość pieniądza, a więc niedopuszczenie do znalezienia się inflacji powyżej wyznaczonego celu. Te interesy rządzących oraz władz monetarnych często znajdują się na kursie kolizyjnym, a jeśli nie ma między nimi współpracy, potrafią nawet doprowadzić do wciskanego jednocześnie gazu i hamulca. Dobrym przykładem był 2022 rok na naszym podwórku, gdy z jednej strony Rada Polityki Pieniężnej walczyła z szalejącą po globalnej chorobie dwucyfrową inflacją, Ale w tym samym czasie rząd próbował łagodzić skutki rosnących cen, wprowadzając na przykład wakacje kredytowe i częściowo niwelując w ten sposób efekty podwyższanych stóp procentowych. Wracając za ocean, administracja Trumpa wjechała walcem w dotychczasowy ład globalnej gospodarki. Abstrahując od słuszności stosowanych ceł i ich długoterminowego wpływu na gospodarkę, w krótkim terminie mamy chaos i brak przewidywalności, czego inwestorzy i przedsiębiorcy bardzo nie lubią. Oliwy do ognia dolewa jeszcze zmienianie zdania przez Trumpa co kilka dni. O ile do niedawna można go było podejrzewać o rozgrywanie szachów 5D, o tyle obecnie coraz trudniej nie odnieść wrażenia, że jest to w dużej mierze właśnie chaos. Zabierając się za swoje początkowe rozegranie, musiał wiedzieć, że system monetarny przy obecnym poziomie zadłużenia wymaga twardego resetu i choć byłby on bardzo bolesny dla gospodarki, rynku pracy i inwestorów, jest niezbędny do ułożenia systemu od nowa, zwłaszcza teraz, a więc od razu na początku kadencji. Tymczasem po pierwszych większych spadkach na giełdzie i wzroście rentowności obligacji, a więc wzroście kosztów obsługi długu, zobaczyliśmy szybki krok wstecz i zawieszenie znacznej części ceł poza Chinami, które się nie ugięły. Innymi słowy, to co zaskoczyło republikańską administrację, było oczywiste dla większości osób zajmujących się rynkami. Stawiając sprawę jasno, idea zrealizowania bolesnego, ale koniecznego resetu i wzięcia jego ciężaru na barki politycznego poparcia była szczytna, ale dotychczasowe wykonanie jest delikatnie rzecz ujmując słabe. Co nie znaczy, że z czasem nie zobaczymy podejścia numer 2. Rezultat obecnych działań widać na rynku w postaci postrzegania bezpiecznych aktywów. O ile do tej pory klasyką safe haven był dolar, amerykańskie obligacje i złoto, o tyle teraz dolar jest wyprzedawany, ceny obligacji spadają, a poszukiwanie bezpieczeństwa skoncentrowało się na złocie, wypychając jego ceny tuż po świętach do 3,5 tysiąca dolarów za uncję. Podobnie jak miało to miejsce z cłami, także i teraz widząc tonącego dolara, rosnące rentowności i spadające akcje, a to wszystko w otoczeniu kolejnych rekordów cen złota, Trump we wtorek oświadczył, że nie planuje zwolnienia prezesa Rezerwy Federalnej Jerome Powella, mimo że wcześniej groził mu publicznie zwolnieniem i określał jako wielkiego frajera. Jak się pewnie domyślacie, to, że wycofał się z tego pomysłu obecnie, nie oznacza, że wątek nie wróci niebawem w nieco innej postaci. To ryzyko z tyłu głowy będą też mieli inwestorzy. Niepewność, chaos w zakresie ceł i deglobalizacja uderzają krótkoterminowo we wzrost gospodarczy, nie tylko w samych Stanach Zjednoczonych, ale i na całym świecie, który musi się w takim otoczeniu ułożyć na nowo i zdefiniować strefy wpływów poszczególnych mocarstw. A ponieważ uderza we wzrost gospodarczy, o czym opowiadałem Wam w filmie z początku kwietnia, posiłkując się estymacjami OECD, zatem teraz Trump pilnie potrzebuje wsparcia w postaci luźniejszej polityki monetarnej, która mogłaby pobudzić gospodarkę.
Fakt faktem, inflacja CPI wynosi obecnie 2,4%, a więc powoli zbliża się do 2% celu, zatem jeśli tendencja ta okaże się trwała, przestrzeń do dyskusji o obniżkach sama zacznie się pojawiać. Trumpowi zależy jednak na wsparciu tu i teraz, i to mocniejszym od tego wycenianego przez rynek. Wie on doskonale, że zapewniłoby to miękki materac inwestorom na rynkach finansowych, co przełoży się również na omawiany niedawno efekt majątkowy i jego wpływ na gospodarkę. Gdzie tkwi problem? Zdecydowanie w komunikacji. Tak jak Stanom będzie teraz trudno negocjować z Chinami po tym, jak J.D. Vance nazwał Chińczyków wieśniakami, tak Powellowi trudno będzie współpracować z Trumpem po tym, jak kilkukrotnie w jego stronę leciały ostre naciski na obniżki stóp, rozważanie możliwości jego odwołania przed końcem trwającej jeszcze rok kadencji, czy nazywanie go przez Trumpa takimi epitetami jak pan spóźniony czy wielki przegrany. Choć loser możemy też przetłumaczyć jako frajer. Powiedzmy sobie wprost, to nie jest dobry grunt do współpracy i Powell wręcz dla zasady może pozostać nieugięty, zwlekając z luzowaniem do pęknięcia systemu wzorem Volckera, walczącego z inflacją w końcówce lat 70., ale doprowadzającego w ramach tej walki do recesji. Te naciski Trumpa na Powella mogłyby przybrać trzy scenariusze rozwoju wydarzeń, ale co ważne, wszystkie z nich prowadziłyby do takich samych konsekwencji dla rynku. W pierwszym wariancie Powell ulega i zaczyna zdecydowanie ciąć stopy, a jeśli rentowności długów w obawie o impuls inflacyjny będą dalej rosły, jak miało to miejsce chociażby jesienią ubiegłego roku, Fed również wznowi program skupu obligacji. To natychmiast skieruje inwestorów w stronę proinflacyjnych aktywów, wzmagając także apetyt na aktywa podwyższonego ryzyka. W drugim wariancie administracja Trumpa znajduje legislacyjny sposób na odwołanie Jerome Powella i wstawia na to stanowisko kogoś bardziej posłusznego Trumpowi. W tej sytuacji mamy kopię polityki tureckiej, o czym nawiasem mówiąc było już parę słów w materiale z końcówki stycznia. Finał tego dla dolara będzie taki sam, czyli przyspieszenie spadku jego siły nabywczej, a w zależności od koordynacji ruchów Fedu z pozostałymi bankami centralnymi możliwy byłby również dalszy spadek kursu dolara wobec innych walut, na czym jak wiemy Trumpowi również zależy z uwagi na opłacalność amerykańskiego eksportu. W trzecim scenariuszu, a więc gdy Powell się nie ugnie ani nie będzie go można odwołać, czekamy rok w chaosie i przede wszystkim z rosnącym ryzykiem rynkowego krachu do końca jego kadencji. I dopiero wtedy Trump zrealizuje scenariusz numer 2, a więc wstawienia posłusznego obecnej administracji prezesa Fedu. Wszystkie trzy scenariusze prowadzą nas jednak prędzej czy później do uderzenia w dolara, czyli z pewnością w jego siłę nabywczą, ale i prawdopodobnie także kurs względem głównych walut. A to z kolei wykreuje poszukiwanie proinflacyjnych aktywów, generując dalszy popyt nie tylko w stronę metali szlachetnych, ale i również surowców. A jak są one obecnie wycenione względem amerykańskiego rynku akcji, wiecie już chyba doskonale. Poza złotem w takim otoczeniu zwróciłbym zwłaszcza uwagę na srebro, które otrzymałoby paliwo z jednej strony jako metal przemysłowy i surowiec, a z drugiej strony, gdyby metale wykazywały tendencję do absorbowania niszczenia monetarnej funkcji dolara, a wraz z nim pozostałych walut fiducjarnych obecnego systemu, również i monetarna rola srebra powinna o sobie przypomnieć. Zwłaszcza w sytuacji, gdy złoto do srebra było tak drogie jak obecnie tylko dwa razy w historii, a więc w trakcie krachu z roku 2020 a także w lutym 1991 roku. W tym miejscu spójrzcie też na wykres złota względem godzinowych średnich zarobków USA. Wykres ten pokazuje, ile godzin przeciętny Amerykanin musi pracować na uncję złota. Jeśli wydaje Wam się, że kształt tego wykresu wygląda znajomo, to dobrze Wam się wydaje. Zobaczcie, co się stanie, gdy nałożymy na niego wykres ceny srebra. Podstawowy wniosek byłby taki, że im bardziej złoto staje się niedostępne dla przeciętnego Amerykanina, tym bardziej przesuwa to popyt w stronę znacznie tańszego srebra. Jak widzicie, wskaźnik złota do zarobków w ostatnich miesiącach zdecydowanie odjechał ceną srebra, zatem można przyjąć, że teraz srebro ma tu co nadganiać. Tym sposobem wracamy do wykresu relacji złota do srebra, który w tym miejscu także faworyzuje srebro. Prawdopodobnie już nieraz słyszeliście, że złoto jest m.in. ubezpieczeniem od nieodpowiedzialności polityków. Trump, poza ewidentnym apetytem uderzenia w niezależność Fedu, wysłał w ostatnich dniach rynkom jeszcze jeden interesujący sygnał. Na swoim profilu na Truth Social umieścił wpis o takiej oto treści. Złota zasada negocjacji i sukcesu. Kto ma złoto, ustala zasady. Dziękuję. Z jednej strony skierował uwagę uczestników rynku na złoto, ale z drugiej ironią może być sytuacja, w której okazałoby się, że do audytu złota w Fort Knox nie dojdzie, albo będzie on miał wątpliwy jakościowo charakter, mający potwierdzić z góry założoną tezę. Ponadto gdyby tak się stało, ten wpis brzmiałby równie ironicznie w kontekście zestawienia szacowanych problemów z rezerwami amerykańskimi na tle szacowanych rezerw Chin, które są prawdopodobnie znacznie wyższe od raportowanych i to zarówno na poziomie rezerw Ludowego Banku Chin, ale i samego społeczeństwa. Gdyby złoto miało zostać w jakikolwiek sposób użyte do wzmocnienia obecnego bądź utworzenia od podstaw nowego systemu monetarnego, jego cena musiałaby zostać istotnie przeszacowana względem wszystkich innych aktywów. Jednocześnie głównymi beneficjentami staliby się jego dotychczasowi posiadacze, czyli to do nich przepłynęłaby siła nabywcza. Chiny od lat zachęcają społeczeństwo do inwestowania w złoto, ale też znane są z poruszania się w bardzo długoterminowej perspektywie, a nie od wyborów do wyborów. Gdyby zatem złoto miało w ujęciu globalnym do odegrania ponownie jakąś istotną rolę z perspektywy przebudowy systemu finansowego, całe chińskie, skupujące w ostatnich latach złoto społeczeństwo znalazłoby się w znacznie lepszej sytuacji względem tych, którzy złota nie posiadają. Na koniec rzućmy jeszcze okiem na długoterminowy wskaźnik amerykańskiego długu do PKB, który często widujecie w naszych materiałach. Jak wiecie, wynosi on obecnie w USA ponad 120% i wszyscy doskonale zdają sobie sprawę z konieczności jego obniżenia. Jeśli spojrzymy na ten wykres z perspektywy długoterminowego cyklu, o którym też często wspomina chociażby Ray Dalio, obecnie prawdopodobnie dotarliśmy do końca jego wzrostowej fazy i konieczne będzie delewarowanie, a więc obniżenie wartości długu do PKB, aby obecny bądź nowy system stał się ponownie bardziej stabilny. Skoro mówimy o cyklach, to zwróćcie uwagę, że od okolic I wojny światowej, gdy dług do PKB wynosił raptem 8%, zadłużenie względem gospodarki rosło z przerwami przez 30 lat aż do 1946 roku, docierając do, uwaga, 121%. Dalej mamy podobny czas spadku do roku 1981, gdy wskaźnik ten został zredukowany do 31% i od tego czasu pojawia się kolejny, niemal 40-letni cykl wzrostu zadłużenia względem wielkości gospodarki do ponad 130% w roku 2020. Oddłużenie rządu można zasadniczo przeprowadzić w dwojaki sposób. Pierwszym jest recesja, krach na rynku i ogłoszenie niewypłacalności przez rząd, a zatem umorzenie obligacji. Innymi słowy, posiadacze obligacji otrzymują informację, że zostanie im zwrócona na przykład tylko połowa kapitału. W tej sytuacji wskaźnik długu do PKB koryguje się z obecnych 120 do 60% i na papierze skala zadłużenia wygląda znacznie lepiej. Niemniej jednak trzeba wziąć poprawkę na to, że w sytuacji recesji kurczy się także PKB, niwelując część korekty omawianego wskaźnika. Ponadto po takim zagraniu globalny kapitał straciłby zaufanie do dolara i amerykańskich papierów skarbowych, a zatem Departament Skarbu miałby bardzo poważny problem w przypadku kolejnych emisji. W drugim, znacznie bardziej prawdopodobnym scenariuszu dług zostanie zdewaluowany inflacją. Dotychczasowi posiadacze obligacji otrzymają zarówno odsetki, jak i po zapadnięciu obligacji kapitał, ale będzie on mniej warty, a odsetki nie zrekompensują inflacji, jaka miała miejsce w trakcie trwania obligacji. Taka sytuacja miałaby miejsce w przypadku ujemnych realnie stóp procentowych. I prawdopodobnie m.in. z tym Trump ma obecnie problem, ponieważ aktualnie realne stopy w USA są dodatnie. Inflacja wynosi 2,4%, a górny przedział stóp procentowych 4,5%. Jeśli Trumpowi udałoby się skutecznie dobrać do kierownictwa Fedu i albo spowodować ustępstwo Powella, albo podmienić go na kogoś wykonującego jego polecenia, a więc Fed stałby się de facto sterowany z tylnego siedzenia na wzór polityki tureckiej, wówczas obniżki stóp uruchomią inflację, kierując realne stopy na ujemne wartości, co pozwoli dewaluować dług inflacją i obniżyć wskaźnik długu do PKB w ramach kolejnego cyklu delewarowania. Beneficjentami realnie ujemnych stóp będą zadłużeni, czyli emitenci obligacji. Natomiast siła nabywcza przeniesiona zostanie w ich kierunku od oszczędzających i inwestujących w obligacje. Finalnie ucierpi na tym nie tylko rynek długu, ale i sam dolar. A jak już pewnie pamiętacie, jeśli skorygujemy indeks amerykańskiej waluty o inflację i odwrócimy skalę, to z dużą dokładnością odzwierciedla on notowania złota, które jest mocno skorelowane z utratą siły nabywczej indeksu dolara. Innymi słowy, skuteczne wyegzekwowanie nacisków Trumpa adresowanych w kierunku Fedu przepchnie kapitał ponownie do złota. A w zasadzie już przepycha, z każdą kolejną szyderczą wypowiedzią Trumpa w stronę Powella.